Niechaj mnie Zośka o wiersze nie prosi, bo kiedy Zośka do ojczyzny wróci, to każdy kwiatek powie wiersze Zosi, każda jej gwiazdka piosenkę zanuci. Nim kwiat przekwitnie, nim gwiazdeczka zleci, słuchaj, bo to są najlepsi poeci. Gwiazdy błękitne, kwiateczki czerwone będą ci małe poemata składać. Ja bym to samo powiedział co one, bo ja się od nich nauczyłem gadać. Bo tam, gdzie ikwy srebrne fale płyną, byłem ja niegdyś jak Zośka, dzieciną. Dzisiaj daleko pojechałem w gości, i dalej mnie los nieszczęśliwy goni. Przywieź mi Zośko z tamtych gwiazd światłości. Przywieź mi, Zośko, z tamtych kwiatów. Woni, bo mi zaprawdę odmłodnieć potrzeba. Wróć mi więc z kraju taką, jak bez nieba. Niechaj mnie Zośka o wiersze nie prosi, bo kiedy Zośka do ojczyzny wróci, to każdy kwiatek powie wiersze Zosi. Każda jej gwiazdka, Piosenkę zanuci, nim kwiat przykwitnie, nim gwiazdeczka zleci. Słuchaj, bo to są najlepsi.